Dzień dobry, witam wszystkich. Kilka słów mojego komentarza odnośnie tekstu pana doktora, który wam co pewien czas mam zaszczyt czytać. Chodzi o projekt przyczynowej odnowy biologicznej rodzaju ludzkiego do części drugiej, do początku części drugiej, gdzie mamy do czynienia z bogami. Z bogami. Ja sobie w tym tekście podkreśliłem dosłownie kilka rzeczy w tym początku tekstu. Dlaczego bogowie obecnie nie chcą nam pomóc? Bogowie obecnie, pan doktor pisze. To znaczy, że obecnie ci bogowie dalej egzystują, dalej żyją. Nie zniknęli z naszej historii, tylko są. Gdzieś są. Nie wiemy, czy są koło nas, nie wiemy, czy obserwują nas. Nie wiemy, czy wynieśli się tam, skąd kiedyś przybyli. A może nigdzie się nie musieli wynosić, może cały czas są wśród nas, wokół nas gdzieś. Może zupełnie niedaleko. Dlaczego bogowie obecnie nie chcą nam pomóc? Pan doktor pisze dalej. Ale tylko obserwują naszą ziemię. Skąd pan doktor to wiedział? Skąd miał informacje na ten temat? Bardzo chciałem to wiedzieć, co pan doktor wie na temat tych bogów, tych obcych albo nieobcych. Dlatego pojechałem na spotkanie z panią Zofią na jesieni tego roku i powiem wam, że troszkę się dowiedziałem. Ale to, co się dowiedziałem, to, to pojawiły się następne pytania, następne wątpliwości, o które już nie miałem czasu nawet zapytać. Było tyle ludzi. Ale wiem jedno, pan doktor to wiedział. Pan doktor wiedział o wiele więcej. Wracając jeszcze do tych bogów. Ale tylko obserwują naszą ziemię. Nie chcą nam pomóc z przynajmniej dwóch powodów, jak napisał pan doktor. Jakie to były powody, że bogowie nie chcą ingerować w nasze sprawy? Że obserwują, jak pan doktor pisze.
Po pierwsze, obecnie nie mieliby z kim rozmawiać. Tak pan doktor to ujął. To łączy się z tym, co pan doktor napisał wcześniej, że czynność naszych umysłów jest, jest kiepściutka, jest bardzo słaba. Więc nie mieliby tematów chyba do rozmów z tym naszym intelektem. Oczywiście, że można ten intelekt poprawić i pan doktor podał sposób, w jaki sposób ten, ten nasz umysł, nasz rozum poprawić. Jak to uruchomić, żeby to wszystko zaczęło działać tak, jak działać powinno. To jest ten pierwszy powód. Co pan doktor dalej tu pisze? Nie mieliby z kim rozmawiać, ponieważ ludzie jeszcze nie uwolnili swoich umysłów ze skutków grzechu pierworodnego. No, skutki tego grzechu pierworodnego, no to czytałem już, że to jest ta zaćma umysłowa, ta mgła umysłu, która powstała po tym, jak człowiek popełnił ten pierwszy, pierworodny grzech, pierworodny, czyli pierwszy, którego następstwem są następne odstępstwa, czyli następne grzechy, a mianowicie zaczął jeść rośliny, pokarm roślinny, który nie jest przeznaczony dla, dla gatunku najwyższego uprzywilejowanego, czyli naszego ludzkiego gatunku. To ten pierwszy grzech pierworodny, o którym pan doktor wielokrotnie pisze i wspomina. Otóż ci ludzie, którzy tych umysłów jeszcze nie oczyścili ze skutków grzechu pierworodnego, nie nadają się do podjęcia dialogu z bogami i do zrozumienia ich. Po prostu nie bylibyśmy w stanie ich zrozumieć. I druga rzecz, o której pan doktor pisze, drugi powód, że nie mamy z nimi możliwości obcowania, porozumienia się, że ich nie widzimy. Mianowicie pan doktor pisze, że wiedzą oni, iż ludzie sami potrafią rozwiązać ten problem. Ten problem pierwszego, pierwotnego odstępstwa, czyli tego pierwotnego grzechu. Czyli coś, co jest stosunkowo proste, żeby wrócić z powrotem do spożywania tego, co człowiek spożywać powinien i otworzyć swój intelekt. Jest to wszystko w naszym zasięgu i oni cierpliwie czekają. I pan doktor dalej pisze tutaj, że wiedzą, że ludzie sami potrafią rozwiązać ten problem w niedługim czasie i słusznie na to czekają. Myślę, że podsuwają nam pewne pomysły, pewne spostrzeżenia, naprowadzają nas delikatnie, robią to bardzo subtelnie.
I pisze pan doktor dalej jeszcze, wychodząc z założenia, że gatunek, który sam potrafi uwolnić się od skutków grzechu pierworodnego, będzie miał zupełnie inną pozycję w przyszłych kontaktach z bogami. Czyli pan doktor jasno, wyraźnie mówi, mamy taką możliwość i taka możliwość przed nami się rysuje. Gdy staniemy na odpowiednim poziomie, będziemy z nimi mogli rozmawiać. Czy oni z nami? Gdy zacząłem słuchać tekstów pana doktora, w których wypowiada się na różne tematy, wypowiada się tam również na temat obcowania z bogami, że w przyszłości nastąpi to i będzie to zaproszenie na ucztę. Na ucztę z całej tłustości, ze szpikiem kostnym i z czerwonego wina. I że na tej uczcie, gdy będziemy godni tej uczty, bogowie przekażą nam tajemnicę życia wiecznego. Tak pan doktor to ujął. I ujął to i w książce, i w swoich wystąpieniach, więc skądś pan doktor o tym wiedział. Gdy były rozmowy z ojcem w Nowej Hucie, pamiętam, jak któraś z osób opowiadała, że na temat żywienia optymalnego mówiła tak, że ojciec mówił, że ta wiedza panu doktorowi została przekazana. Pytanie tylko przez kogo? Kto panu doktorowi pomógł, czy kto go naprowadził na tą wiedzę? Czy dokonał tego sam samoistnie? Czy miał jakichś pomocników w zdobyciu tej prapodstawowej wiedzy, której nikt przez tysiące lat ludziom z powrotem nie raczył odtworzyć? Zresztą nie było to w interesie poganiaczy stada, abyśmy cokolwiek na ten temat wiedzieli. I nie jest. Stado ma być pędzone tam, gdzie nowi właściciele stada chcą, by było pędzone. Stado ma paść się na takim, a nie innym pastwisku wytyczonym przez swoich nowych właścicieli, którzy są tacy jak my, bo to są nasi pobratymcy. A wiedzą troszkę tylko więcej od nas i mają troszkę więcej władzy na razie. Którzy planują nam pewne roszady, planują nam pewne kataklizmy, wojny, wszystko. Nawet wiele się nie muszą wysilać, bo pokazują tylko kierunek, a my sami w to się ładujemy.
Także tym chciałem się z wami podzielić, tą moją skromną refleksją na temat bogów. Oni po prostu są. Tu pan doktor jeszcze pisze o bogach i o czasie. Nie wiem, czy... O, chyba zdążę jeszcze ten wątek rozwinąć, że od czasów Einsteina wiemy, że czas jest pojęciem względnym. Co potwierdzono w doświadczeniach, bogowie wiedzą o tym od bardzo dawna. Znają nie tylko przeszłość, ale i przyszłość, czyli wiedzą, co się dzieje teraz, co było i potrafią zaglądnąć w to, co będzie w przyszłości. Taką wiedzą dysponują. Ojciec zresztą na rozmowach, pamiętam, jak rozmawialiśmy kiedyś o tym prastarym, dawnym urządzeniu, które służyło do ochrony tej planety, powiedział, że w pewnych warunkach to urządzenie może przemieszczać się w czasie. Ale niestety nie pytajcie mnie, co to znaczy i jak to się dzieje, bo ja nie wiem. Powtarzam wam tylko to, co, to, co usłyszałem. No potem macie tekst o ogniu, który to uszlachetniając najbardziej, jak tylko jest to możliwe, żywność i czyniąc ją najlepszą z możliwych do uzyskania, ten sam ogień spowodował degradację również naszego gatunku, gdzie, gdyż uszlachetnił towary niejadalne dla ludzi, te, których jeść nam nie wolno było. No tu przede wszystkim zboże. Bez upieczonego, pachnącego chleba, wspaniałego, pachnącego, upieczonego ciasta, nie tknęlibyśmy się surowizny z tych towarów, prawda? No i tak się potoczyły nasze losy i toczą. Na każdej ulicy praktycznie w większym mieście mamy co najmniej jeden, nieraz kilka takich zagród dla trzody, gdzie podają wspaniałe wypieki, pachnącą kawę do tego, bo to towarzyszy jedno z drugim. No i oczywiście apteka na aptece. Żebyśmy byli zdrowsi, żebyśmy mieli łatwy do tego dostęp. No i oczywiście w każdym sklepie możemy kupić mąkę białą, razową, uszlachetnioną, taką, siaką, inną. W każdym sklepie możemy kupić różne rodzaje cukru, miodu wszelkiego typu, wszelkich kolorów. To jest. Ale spróbujcie kupić zdrowe, nienaszprycowane mięso. Graniczy prawie z cudem. Taka to nasza dola pastwiskowa.
Dobra, koniec tego mojego, tej mojej opowieści. Dziękuję wszystkim za chwilę uwagi. Życzę wszystkim szczęśliwego, lepszego i na pewno nie gorszego nowego roku. Dużo pogody ducha, dużo uśmiechu. I spróbuję Wam jeszcze nagrać. Może nie w tym roku, ale, ale w przyszłym. Do miłego.